Witajcie, witajcie, mam na imię Kacperolek i dzisiaj zagramy sobie w Minecraft. Jesteśmy na moim Minecraftowym świecie. Tu mamy wagoniki, tylko kosztuje jeden emerald za jeden wagonik. Tu mamy pana Piotra. Tutaj mamy flagę Polski. Polska, Polska, Polska. Tutaj mamy 4 sklepy. Tu jest villager, do którego lubię skakać. Tu jest farma villagerów. Tutaj jest automatyczna farma. Nawet tutaj mamy drzewo, które zbudowałem. Siano mamy, diamenta, diamentowy miecz, domek. Dzień dobry. I teraz tutaj są najlepsze rzeczy. Kot, creeper, enderman, wither, helikopter, ludzik z Among Usa i jajko. Tutaj są sadzonki, które nie chcą cały, cały, cały czas rosnąć. Są światła. Tutaj mamy taką super wieżę. Nie wiem, czemu tutaj tą dziurę zrobiłem. Mamy tutaj teraz kolejną wieżę, którą jako pierwszy zbudowałem, a tą drugą. Tutaj mamy Withera, Creepera. I teraz budujemy zombie. Będziemy ten blok, ten blok, ten blok i ten, ten. I to są wszystkie bloki, które potrzebujemy. I zaczynamy budować zombie minecraftowego.
Jeśli budujemy koszulkę zombie. Jak gracie w Minecraft, no to wiecie, czy zombie jest prawie jak Steve. Chyba nam to trochę większe. Już jest lepiej. Już mam głowę zbudowaną, tylko potrzebuję jeszcze ręce. I będzie cały gotowy. Ile to jeszcze bloków dałam, bo nawet zapomniałam.
I cały gotowy. Jak na tym odcinku będziemy mieli 10 łapek w górę, no to zbuduję szkieleta. No to po tej stronie mamy zbudowanego kota, creepera, endermana, withera i zombie, helikopter, Among Us i jajko. Tu jest nasz most, farma. Gdzie mamy owieczki? O, tu jest. Tutaj dajemy więcej owieczek, bo tu jest mało. To jest za dużo owieczek. Co się dzieje? Tu przecież ten baner powinien być creeperowy, a nie biały. Okej. Tu mamy polskie banery. Nawet polska flaga. Tam jest trampolina. Villagery. Teraz weźmiemy łóżko, bo to jest zepsute. Ej, pan Piotr. Ej, niegrzeczni są. Teraz wam pokażę, jak ta trampolina działa. Po prostu, jak jesteście na kreatywie, a nie na survivalu, no to możecie latać. Jak będziecie latać, no to wtedy pod tą trampoliną i lecicie na dół i skaczecie.
Wezmę jeden emerald i pokażę wam, jak te wagoniki są. Cześć! 11 emeraldów są już. No. Uhu! I to są tak dużo rzeczy fajnych i pokażę wam, jak ta farma działa. Tylko gdzie są... To szukam. I tak działa ta farma. I zrobimy teraz jedną dodatkową farmę. Do tej farmy potrzebujecie piasek. To tylko nie wiem, jak się nazywa. Potrzebujecie tych bloków, redstone i obserwer. I wodę. Teraz wam pokazuję, jak się tam farmę robi. Jest bardzo łatwo. Tylko jeszcze to musimy dać i już jest gotowe. Jak chcecie, możecie dać większe.
I sprawdźmy, czy to działa. Przepraszam, ale to nie jest miejsce dla villagera, to jest farma. Działa! I teraz pokażę wam, jak zrobić tą trampolinę. Potrzebujecie płota, schodki. Możecie sobie wybrać, jakie chcecie. Na te schodki ten blok, jaki chcecie, też możecie wybrać. Potrzebujecie slajma i czarny dywanik. Juhu! To najpierw dajecie to, albo możecie najpierw dać, jeśli chcecie, płoty. I ostatnie. Gotowe. I to jest ta trampolina. Tą trampolinę też możecie zrobić większą. I to było wszystko na ten odcinek. Dziękuję za oglądanie i subskrybujcie na mój kanał razem z dzwoneczkiem i dajcie łapkę w górę. Pa!